Tak jak pan prezydent powiedział, historia tego projektu jest dosyć długa i chciałbym tutaj podziękować wszystkim, którzy po kolei uczestniczyli w tej procesie inwestycyjnym. Oczywiście zaczynało się to w DRMG, bo tam zaczęły się początki tego projektu. Potem zostało to przekazane do GIKE jako do realizatora tej inwestycji. I tutaj pod kierownictwem pani dyrektor Siuzda, która dalej jest odpowiedzialna za ten projekt już w etapie jego realizacji. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy brali udział w tym procesie, pracownikom GIKE, ale i wszystkim spoza, czyli RDOŚ, czyli Urząd Wojewódzki, czyli Urzędy Marszałkowskie, urzędy zewnętrzne typu Urząd Zamówień Publicznych, czy też CUPT. Droga jest daleka i dojście do tego momentu, każdy, kto ma cokolwiek z procesem inwestycyjnym do czynienia, to wie, że to jest naprawdę teraz powinno już iść z górki, jeszcze mając na uwadze, że w wyniku przetargu udało nam się uzyskać dobrego partnera, bo Skanska na pewno jest bardzo dobrym partnerem do realizacji tego typu inwestycji. Jestem przekonany, że Skanska zadeklaruje nam lepszy termin niż mamy w umowie, bo przyspiesza wszędzie, więc dlaczego nie miałaby przyspieszyć na tej inwestycji? Bo Skanska szanuje pieniądz, wiedząc, że im krótszy etap realizacji, tym więcej pieniędzy w kieszeni, więc czego życzę tutaj łagodnej zimy i żeby nam się bardzo dobrze wspólnie pracowało. Liczę, że w lipcu będziemy mogli, panie prezydencie, zaprosić wspólnie z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych Autostrad na rozpoczęcie tych zasadniczych robót, czyli ten tak zwany kamień węgielny. Myślę, że będzie to gdzieś w połowie lipca, jako że, tak jak tutaj pan dyrektor powiedział, jutro przekazujemy plac budowy i praktycznie firma Skanska jest gotowa do bardzo ostrego startu na tej budowie, jako że musimy wspólnie z Generalną Dyrekcją razem z zakończeniem węzła Karczemki również zakończyć nasze prace. Także jeszcze raz wszystkim, których wymieniłem i nie wymieniłem, bo naprawdę jest to zasługa wielu ludzi, my to tylko w tej chwili konsumujemy ten sukces, ale wielu się napracowało, więc wszystkim bardzo serdecznie dziękuję.